Witajcie, jest dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, a my gramy w Outlast. Ten filmik będzie stanowił takie pierwsze wrażenia z tej gry, czyli pogram tak z trzydzieści czterdzieści pięć minut i zobaczymy sobie, z czym to się je. No dobra, na początek chciałbym powiedzieć, że u mnie tej gry nie zobaczycie w pełnej okazałości graficznej, bowiem mojego kompa dostałem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w ramach pomocy dla, y, o-, ofiar trzęsienia ziemi, więc niestety jest on dość stary i już nie ogarnia tej gry w max detalach, ale prawie, jest prawie na max, bo są jeszcze opcje very high, których niestety nie mogę ustawić, bo gry, mam wtedy dwadzieścia F P S-ów, a wiecie, gra w dwudziestu F P S-ach to nie gra. Dobra, co jeszcze chciałbym na początek powiedzieć? Gra wyszła czwartego września, dokładnie o dziewiętnastej została odblokowana na Steamie. Niestety ja nie załapałem się na preordera, dlatego kupiłem ją, e, dzisiaj, e, za trochę wyższą cenę. No ale co tam, dobra, czemu nie nagram pełnej serii z tej gry? Bo nie mam do niej zaufania, w sensie nie mam zaufania do twórców tej gry. Dlatego nagram tylko pierwsze wrażenia, żeby zobaczyć, jak ona wygląda, a potem sobie ją przejdę normalnie i nagram recenzję. No dobra, no to możemy zaczynać. Aha, ja już grałem tak może pięć minut, tylko żeby zobaczyć, jak ona działa, powiem wam dokładnie, w którym momencie, e, skończyłem. Okej, to dajemy new game. No i teraz mnie fabuła nie obchodzi za bardzo, ja sobie ją na spokojnie obczaję, jak będę grał sam, ale pierwszy wpis jest bardzo fajny. Outlast contains intense violence, gore, graphic, sexual content and strong language. Please enjoy. Nie, nie będę się dobrze bawił, specjalnie zrobię wam na złość i nie będę się dobrze bawił. Okej, tu jest, y, opis, jak chcecie sobie go przeczytać, to przeczytajcie sobie, znaczy zatrzymcie sobie filmik, ja wam daję tutaj kilka sekund. Raz, dwa, trzy i zaraz rozpoczniemy, tylko jeszcze jedną rzecz chciałbym powiedzieć, że gra mi się długo ładuje, a że jest tak dziwnie skonstruowana, to połowy, y, połowę intra nie będzie wi-, nie będzie widać. Nie wiem, czemu tak dziwnie to zrobili, no ale niestety. Ale nic nie stracicie chyba za bardzo, tam nic ciekawego nie ma, tak mi się wydaje. Dobra, no to jedziemy.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
A jednak gra mi się wczytała dobrze, jest całe intro, no pierwszy raz widzę na moim kompie całe to intro. No dobra, czym się wyróżnia Outlast, jaki to jest rodzaj horroru? To jest, ym, to jest horror uciekanka, nie wiem, jak określić ten rodzaj, ale to jest horror uciekanka, coś w stylu Amnezji czy Penumbry, y, Clock Towerów, Haunting Ground czy takich tam. Y, już niektórzy uznają tą grę za najstraszniejszą grę dwa tysiące trzynastego roku, ale zobaczymy sobie, y, zobaczę sobie ją ja, okej. Teraz muszę się odwrócić, nie mogę jeszcze. No, zaciągnij ręczny. Okej, teraz tu, me-, tu jest, y, Confidential.
Okej, mi się znowu tego nie chce czytać, bo to tylko taki filmik, takie pierwsze wrażenia. Jak już mówiłem, chcecie, to ja wam daję znowu kilka sekund. Raz, dwa, trzy. Yy, zatrzymcie sobie filmik, jak chcecie zobaczyć, a ja daję close. Okej, czym się będzie wyróżniać Outlast od innych horrorów tego typu? Tym, że będzie tutaj em, latarka taka dość ciekawa, znaczy nasze źród-, naszym, naszym źródłem światła będzie właśnie ta kamera, którą teraz widzicie i zaraz zobaczycie, czym będzie nasze źródło światła. E, no włączaj. O właśnie, to będzie naszym źródłem światła, czyli e, Night Vision w kamerce, tryb nocny. Dość fajny, dość fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Em, no i poza tym jeszcze wyróżniać się będzie tym, że, e, że będziemy mieli tutaj takie elementy parkouru. Zaraz zobaczycie sami. Czekajcie, co ja tu mam? Notebook ten, takie pierdółki, N, Notes i jeszcze J. Documents. No i to jest ten dokument, co wcześniej wziąłem. Okej, tutaj sobie możemy przeskakiwać przez barierki. No i ogólnie chyba tym się tylko będzie ta gra wyróżniać, ale jeszcze nie wiem. Dobra, hold down left and move. Można tak fajnie drzwi otwierać. O! Można tak drzwi otwierać prawie jak w Amnezji, no ale nie jest to tak, nie, nie jest tak świetnie zrobione. To raise your camcorder, please press right mouse button. To jest nasza kamerka, możemy sobie przybliżać tutaj. Tu możemy odpalać właśnie ten Night Vision. No i dobra, ja wiem, że drzwi frontowe są zamknięte, e, więc pobiegnę od razu, tutaj jest takie e, zajebiste wejście. Zaraz zobaczycie, jak nasza postać nisko klęka. To run down, hold left shift. Patrzcie, jak koleś nisko klęka, jakby się czołgał. O, i widać rękę, i nogi też widać. O, to mi się podoba. Ogólnie graficznie nie powala jakoś specjalnie, myślałem, że będzie lepiej. A nawet na moim złomie chodzi to dość fajnie, więc nie jest źle. Graficznie jakoś nie powala, to jest w końcu Unreal Engine trzy chyba tylko, tak mi się wydaje. Niby gra next, next genowa, ale jakoś specjalnie tutaj graficznie nie jest zbyt zajebiście. No i wkurzają mnie strasznie blury. Popatrzcie, jaki tu jest blur. Odwracam się, jakbym był napierdolony ostro. Dobra, ale nieważne. Jak widzicie, można się tu wspinać na ściany. Nie ma tego na przykład w Amnezji czy w grach, które wcześniej wymieniłem. Okej, no i ja zaraz wam powiem, w którym momencie skończyłem, bo on już się zbliża, on już się zbliża. I teraz mnie jeszcze lekko tnie, ale zaraz powinno chodzić lepiej. O, i w tym momencie zakończyłem, bo uznałem, że tu się rozpoczyna akcja. Możemy sobie włączyć naszą kamerkę i ten efekt naprawdę zacnie wygląda. E, przypomina mi to od razu film Rec. Film był strasznie gówniany, bo śmiałem się przez cały film, no ale... E, ale bardzo przypomina mi właśnie efekt z Reka. No i naprawdę fajnie to wygląda nawet na high detalach. Okej, no nie ma co, lecimy dalej. Otwieramy tutaj drzwiczki. Cześć, czy jest tu kto? Tam chyba ktoś był, czy nie? Nie, to mi się... Wyłącz ten Night Vision. Jeszcze nie potrzebujesz. Nie, tam chyba mi się przewidziało.
Nie brakuje mi antyaliensingu, nie wiem, może na... What the? Ktoś już wydarł na mnie mordę. Brakuje mi tu antyaliensingu strasznie. No ale pewnie by mi z antyaliensingiem już nie poszło, więc nawet lepiej, że go nie ma. Okej, biegniemy dalej. Squeeze through, move towards the gap. Dobra, niekiedy mi tak przycina lekko ta gra, ale z tym nic nie zrobię. Jest jakiś komputerek, mogę coś z nim zrobić, czy nie? Co tu się robi na nim? Password. Mogę wpisać password? Niestety nie, ale jest bateria. Właśnie, baterię tutaj, jak Night Vision włączamy, to bateria nam się kończy, widzicie tam w prawym górnym rogu. Nie wiem, jakie wymienić, może na tabie coś jest. Nie, na tabie nie ma ekwipunku, po prostu chyba jak zbieramy baterię, to jest tak jak w pierwszej penumbrze, czyli od razu nam, e, od razu nam... Sorry, zamyśliłem się, bo, zobacz, bo usłyszałem telefon. Dobra, bierzemy dokument. E, J. Okej, jak chcecie, przeczytajcie sobie. Zmieniam stronę. Okej, świetnie. I lecimy dalej, zobaczymy, co nam w końcu ta gra pokaże. O, ktoś drzwi mi zamknął do kibla. Ej, no kurwa, wysrać się chciałem. No sorry. Not today. Dobra, już słyszę jakieś świetne dźwięki. Rodem z niskobudżetowych horrorów. Biorę kolejną bateryjkę i co, naładowało mi czy nie? Tak, naładowało mi troszkę. E, co to jest to cztery dziesięć tam na górze? To chyba są właśnie ilość baterii. Możemy dziesięć baterii maksymalnie przy sobie nosić. No dobra. Włazimy do szybu wentylacyjnego i w którą stronę? W prawo, w lewo? Tu pewnie coś jest. Nie, tu jest tylko pajęczyna i kratka, która mi nic nie daje. Dobra. Ten efekt jak na razie bardzo mi się podoba. Tworzy taką dość ciekawą atmosferę, której nie... O! O, o, o. To ty mi ten kibel zamknęłeś. Chamie zwyczajny. Tworzy ten Night Vision taką fajną atmosferę, bo w większości horrorów oświetlamy sobie teren e, latarką, a tutaj właśnie takim czymś, co jest naprawdę fajnym pomysłem. Dobra, tu mam wejść czy tam gdzieś indziej? Nie, tu jest niestety zablokowane jakimiś krzesłami czy innymi szajsami. Dobra, to tu mam iść, tak? What the? No, już widzę, jumpsenkowy horror się szykuje. Siema. Ej, bez głowy jesteś. Urywa. O, drugi. Cześć, ty też spadniesz? Mogę ruszać ciała, które wiszą, świetnie. Dobra, czy ktoś mi tu wyskoczy, czy... O, kolejna jumpsenka będzie teraz?
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Ty myślisz, że ja stąd get the fuck outuję? Fan horroru nie ucieka z takich miejsc. Fan horroru się cieszy, jak w takich jest. Dobra, otwieramy te drzwi. Witam, czy znowu jakaś jumpscenka mi wyskoczy? O, koleś. Hej, stój! Czekaj, by... Zamknął za sobą drzwi. Nie chcecie mnie gonić? Tak bardzo? Dobra, gdzie mam iść teraz? Tu? Czy tam? Najpierw sobie pójdę tam zobaczyć, co tam jest ciekawego. Tu są kolejne, nie, zawalone. Mm, mogę iść albo... O! <laughs> What the fuck? Co to za kretyn? O, nie wyjebał mnie przez okno. <laughs> O kurwa, on mnie rozśmieszył. On śpiewa jeszcze, śpiewasz sobie jeszcze. O!
And who are you, then?
Jestem Przemcio. A ty? No nie odpowiedział.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Dobrze, będę się bronił, znaczy będę się bronił. Będę uciekał od tych warianców, czy jak oni tam mają. Okej, poszłeś już? Tak, chyba poszedł. Wstawaj, bohaterze gry, nie wiem, jak się nazywasz. Zapomniałem. Znaczy zapomniałem, nawet nie, nie czytałem za bardzo fabuły, więc nie wiem. Escape the Asylum, access security control to unlock. Nie zdążyłem przeczytać, no. Dobra, tu jest jakiś ziomek sobie leży, rozwalony troszkę. Tak frak, flaki mu wypruli. Tu jest kolejny, ten pewnie wstanie, tak żeby było yy, strasznie. Cześć. Wstaniesz? Żeby była jumpscenka jakaś? Nie, nie wstanie. Okej, tu jest jakiś dokument. Ja już wam go daję do czytania. A, dużo było na następnej stronie, aż jedno słowo. Okej, okej, gdzie mam teraz iść? Mogę przejść się tam, tu jest wózek yy, inwalidzki jak w każdym horrorze w asylum, asylumach. W ogóle zapomniałem nazwę asylum po polsku. Asylum to po prostu psychiatryk, coś w tym stylu. No i azyl, ale tu bardziej chodzi o psychiatryk. No dobra. Czy coś tu jest? Czy nie? Jakaś bateria by mi się przydała, chociaż mam jeszcze cztery. O, o! Wstaniesz? Nie. Dobra, jak na razie była jedna gówniana jumpscenka. Ogólnie wygląda to jak na razie na... On żyje. On się ruszał, czekajcie. Tak, on się rusza. Ogólnie na razie wygląda mi to na taki tani jumpscenkowy horror z dobrą grafiką, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Cześć, czy ty coś mi zrobisz? Będę musiał od ciebie uciekać? Będziesz mnie tym wózkiem gonił? Hej!
Ej, nie masz oczu. I masz <laughs> śmieszną mordę. Dobra, e, to chyba tu mam iść. O! Cześć. Ej, wy macie mnie w dupie, czy co? Ej, zasłaniam ci telewizor. Aha, dobra, na nim nic nie leci, okej. <laughs> Dobra, coś tu jest? Coś tu jest? Nie, tu nic nie ma, tylko te debile, którzy nic mi nie chcą zrobić, a nasz bohater jakoś też ich ma w dupie. No dobra, to chyba pozostały mi te drzwi albo tu. Mm, najpierw zobaczymy to. Tam jest kolejny koleś chyba żywy jeszcze. Nie, bez głowy raczej nie żyje, tak mi się przynajmniej wydaje. Hej. A, masz kartę. Keycard for security control. Okej, a security control gdzie jest? Czy coś tu jest, jakiś dokument, czy coś? Niestety nie. Collect up, uh, reporter's notebook. Notes? I'm inside. Aha, czyli on sobie zapisuje, tak jak w Amnezji choćby, yy, swoje przemyślenia. Wybaczcie, że tak teraz powiedziałem, to dziwnie, ale, ale czytałem te, ten tekst. Dobra, przeczytajcie sobie go, sobie go jak chcecie, a ja wam go wyłączam już. O. Dobra, to lecimy dalej. Gdzie jest security control? Mm, tu może? Mm, nie, chyba nie. Nie, tu jest klucz, a ja potrzebuję co innego. Czemu wy mi nic nie robicie, ludzie? Czemu macie mnie w dupie? Nie wiem, to ja ich też mam w dupie, okej. Siema. Wow, nie spodziewałem się tego! O, muszę myszką ruszać. Nie pomogę ci, spierdalaj. Będziesz mnie gonił, czy... Wiedziałem, że, ta, że tak będzie. Musiało coś być. Że zaraz mi wyskoczy na mordę, to nie było straszne w ogóle. No okej, security control. Gdzie jest security control teraz? Jak nagrywam let's play, to się za bardzo nie skupiam. I mogę mieć problem z ogarnięciem tej sytuacji całej. E, wymieniaj baterię powoli, bo już ci pada. Mm, tu raczej nie, ale tu są jakieś, jakieś wejście tu jest, świetne. Aha, to kibel po prostu. I coś tu leży, bateria. Pick this up. Picked up battery. Dobra. Mogę z tym biegać w ogóle? Jak tak jestem? Tak, mogę biegać, świetnie. No dobra, security control prawdopodobnie jest tu. Nie, to jest winda, tu jest ten wózek. E, może coś... No to chyba tu mi zostaje, bo nigdzie indziej... Aha, mogę tak sobie patrzeć. Ten coś tam rozwalił. Kibelek. Tu ktoś będzie? Tak, koleś, który... Witness! Świadek! Świadek Jehowy tu jest zabity na kiblu. No, tu nic ciekawego w tym kiblu nie ma. Dobra. Coś tu jest? Mm, zwłoki everywhere. Ktoś tu nieźle, niezły rozpierdol zrobił. Tu bez głowy znowu koleś chyba nie wstanie. Nie, on ma głowę jeszcze. Eee, ale śmierdzicie już, to musieliście dawno zginąć. Dobra, idę stąd. Tu nic ciekawego nie ma.
A, komary mnie atakują. Czemu ja tu musiałem komary napuścić sobie do pokoju? Okej, tu jest security door. Karta zbliżeniowa. Tu policjant. Krzesełko. O, jest klawiaturka. Czasem mi spadają F P S-y, niestety, wybaczcie, no nie mam takiego dobrego już kompa. O czym mówiłem. Haker, dawaj, haksuj to. Accessing security system. O, o. To jest ten koleś, który do mnie gadał tam. No i zgasił mi światło, co za chuj. Restart the generator in the basement. Tu ktoś jest? Czy nie? Nie. Hide the lo- hide in the locker, don't try to fight. Okej. Chyba coś leżało koło tego lockera. O, to znowu ten, co mnie rozśmieszył. Mogę przybliżyć sobie? O, zasłaniają cię kratki niestety. Jaka szkoda. No nie rusza mnie to w ogóle jak na razie, ta gra. A już wiele ludzi uważają za najstraszniejszy horror dwa tysiące trzynaście. Jak dla mnie to Amnezja to rozpierdoli jak chce. No idź grubasie stąd. Nie chce mi się ciebie już oglądać. No, come on. Masz coś przywiązane? Jakiś łańcuch do nogi, czy co, że tak chodzisz śmiesznie? Nie wiem, czy teraz mam czekać, czy, czy co? W Amnezji było tak, że muzyka po prostu y, robiła się taka spokojniejsza, wtedy gdy potwór odszedł. A tutaj nie wiem, co ma być. Chyba poszedł. Chyba poszedł, chyba poszedł. Już się muzyka uspokoiła. Ła! Te spadające F P S-y. Dobra, coś tu leżało, ja coś tu widziałem. Nie, to był komp po prostu. Mogę coś zrobić? Ach, <laughs> press to hide, nie przeczytałem do końca. Myślałem, że na kompa mogę nacisnąć. Dobra, on pewnie teraz na mnie wyskoczy tutaj. Nie, nie chcę wyskakiwać. Dobra, ja biegnę z tym Night Vision, bo nic nie widzę. E, tu mam drzwi, tu mam... Tutaj nie wejdę. Muszę restart the generator, muszę zrestartować generator, ale gdzie on jest, to ja nie wiem. Hej, czy ktoś tu jest? Tak, jakieś, jakieś zwłoki. No i tylko zwłoki, zwłoki. O, dokument. Dobra. Przeczytajcie sobie. Świetnie. Wymieniaj tą baterię, bo zaraz ci padnie. Mm, nic tu chyba ciekawego nie ma. R to reload batteries. Batteries. Okej, zajebiście, ty szybko robisz. Nie mogę tych drzwi otworzyć, czy mi się wydaje? No nie mogę. A jednak... Aha, po prostu są zamknięte. Aha, czyli ja mam iść... No tak, właśnie tak się skupiam na let's playach. Mam iść do basementu, a basement jest gdzie indziej. Tu zaraz mi ktoś wyskoczy. Chyba. Basement, zejście do basementu, czyli do piwnicy było gdzieś tutaj. Na tej wielkiej hali. Dokładniej tu. O. Właśnie w tym miejscu. Dobra, tutaj... O, F P S-y, nie spadajcie tak! Dzięki, z góry.
No dobra. Czy jest tu kto? Jakaś jumpscenka, czy przynajmniej coś? No jak na razie nie czuję w ogóle klimatu tej gry, jakiś tak brakuje mi go tutaj. Nie wiem, może to przez to, że nagrywam, no ale brakuje mi tu strasznie klimatu. Niby ten Night Vision jest fajny. Jakieś tam rozwalone zwłoki są, no ale nie jest to specjalnie straszne. Mm. Jak na razie wygląda tak jak bardziej rozbudowana z lepszą grafiką minigierka. Okej, Vault. O, prawdziwy David Bell. Dobra. Ktoś tu jest? Kogoś słyszę. O, on mnie też słyszy. Who is there? On tam jest, czy mi się wydawało? Nie, to zwłoki po prostu sobie wiszą. Okej, coś tu jest, mogę to nacisnąć? Turn two to gas pumps. Turn on the two gas pumps and the main breaker to restart the generator. Dobra, czy mam coś na tym zrobić, czy nie? Main breaker, gas pumps. Nie, chyba muszę coś tutaj znaleźć w tym, yy, w tej piwnicy. Cześć, zwłoki. Jak na razie nic tu nie widzę. Oprócz tego kolesia, co darł mordę tam. Ale go też zresztą nie widzę. Dobra, są drzwi zamknięte niestety, szkoda. Mm, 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 mm. Czy ja nagrywam dopiero pięć minut? Tak krótko w tą grę gram, czy to po prostu nagrywa tylko jak mam włączony ten... tą kamerkę, tylko jak mam włączoną kamerkę. No dobra, ee, a, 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 a. Co ja tu mam zrobić? No wróciłem się, jestem genialny. Nie, czyli jednak mam coś zrobić chyba w tym, tym... Tak, muszę jednak zrobić coś tam w tamtym miejscu, ale co? Nie mam pojęcia. To jest jakaś rozbudowana zagadka, czy co? No tu jest gas pump dwa. Ale nie mogę, nie mogę z tym nic zrobić. Za bardzo, ani tego przycisku nacisnąć, ani nic takiego. Na E się wychylam. Dobra, coś tu muszę jednak znaleźć, ale... Ale where? To? Nie E. Ciągle mi się mili. Nie, tu nie. O, tu są jeszcze drzwi, okej, nie zauważyłem ich wcześniej. O, gdzieś wszedłem. Coś tu jest, coś tu jest. Bateryjka. Świetnie. Oj, padło. Night Vision. O, już coś widzę, już coś widzę. Okej, coś się odpaliło. Zajebisty głos. Ktoś tu łazi? Nie. A, a jednak. Hej! Z buta wjeżdżam. Z baseballem, patrzcie. Się go boję.
Hej, tu jestem, popatrz. Uuu. Tu jestem, nie tam. <laughs> Te animacje są świetne, chodzi jakby miał kupę w gaciach. Dobra, czyli jeszcze muszę iść tam, gdzie on był. Tutaj, pewnie on zaraz mi gdzieś wyskoczy od tyłu i mnie będzie gonił. Um, tu jest Electric Room, tak? Electric Room, okej. Zobaczmy, co w tym Electric Roomie jest. Tu już są szafki, czyli widzę, że zaraz się będę musiał ukrywać. To jest bardzo niespodziewane, takie. Eee... Ktoś tu idzie, czy nie? Nie. W tym Electric Roomie coś musi być albo tu dalej. Tak, pewnie tu dalej. E, krew znowu wylana, albo coś innego. Mm. Tu jest bateryjka. Oczywiście flaki everywhere. Chcieli tutaj zrobić taki klimat gore, ale gore w grach mnie za bardzo nie rusza. Oprócz Manhuncie, który jest zajebisty po prostu. Głównie w dwójce. Bo tam był naprawdę ciężki klimat, taki e, gore typowy jak w filmach. O! Found something. Dobra, ktoś tu idzie do mnie? Muszę się kryć. Picked up battery. Okej, wyskoczysz mi teraz? Nie? Oj, gra, jesteś mało spodziew- jesteś mało przewidywalna. Dobra, co ja jeszcze mam zrobić? Co ja jeszcze mam zrobić tu? Zaraz baterię będę musiał wymieniać, to na pewno. Mm, ne, ne, ne. Te są drzwi jeszcze jakieś. Zamknięte niestety, a szkoda. Dobra. A, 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 a. Nie wiem gdzie iść. O! <laughs> Nie, no kurwa. Gdzie są szafki? Dajcie szafki! To ładno, nie bij mnie tym baseballem po twarzy, ej! Muzyka jest y, prawie emocjonująca. Dobra, wbijamy do szafki. Dobra, pozostało mi się chwilę kryć. No nie, no nie straszy mnie ta gra, no. Jest... Okej, ja sobie może wymienię baterię. Mogę to zrobić teraz? Mogę. On mnie oczywiście nie usłyszy. Wyłączę sobie Night Vision. Poczekam, aż on pójdzie gdzieś w pizdu. Tak, byłem duchem, dokładnie. Oni mają jakieś omamy. Dziwne. Dobra, ja niedługo będę kończył, to były tylko takie pierwsze wrażenia, jak widać. No, no średnio mi się ta gra na razie podoba. Nie jest... W... Prawie w ogóle mnie nie straszy. Nie wiem, może to dlatego, że nagrywam let's playa czy coś, ale no... No nie straszy mnie za bardzo ta gra, jest... E, zagadek chyba tu nie będzie, tu będzie, wszystko będzie polegało na tym, żeby biegać i przesuwać jakieś dźwignie i inne gówno. Czyli dość nieciekawie. E, sz-, także szukać baterii i łazić z tym Night Vision ciągle i uciekać od tych <laughs> śmiesznych kolesi z baseballami. No nie, no... Jak na razie jestem bardzo sceptycznie nastawiony do tej produkcji i jednak wolę poczekać na Amnezję, może ona pokaże mi coś więcej. Dobra, czy już ten koleś poszedł?
Poszłeś już? Ja tylko zrobię jeszcze jedną rzecz, dojdę, dojdę gdzieś do tego generatora tam. E, z powrotem. Um, um, ale gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Nie wiem. Aha. A nie, myślałem, że mnie koleś atakuje, a to tylko taka muzyczka. Dobra, dobra, gdzie ja mam iść teraz? Z powrotem, czyli tutaj. Moja orientacja w terenie mnie nie zawodzi, już wiem gdzie iść. Dobra, e, tu są... O, fa... siema. I want to share something with you. Dobra, nara. E, szafka, szafka. A uciekam. A przejdziesz to? Umiesz to przejść? Sam jesteś Marko. Hmm. No chcieli zrobić skradankę taką, y, uciekanko skradankę, ale się... Witam. O, popatrzcie, przelazłem przez niego. Może on jest duchem. Dobra, czy ja coś tu mogę zrobić teraz? Nie, jeszcze nie. Dobra, on mnie goni tam. Prawie się boję. David Bell, dawaj! Ła, uderzył mnie baseballem. W ogóle ten efekt uderzenia jest tak realistyczny, że aż nie. Aha, tu jest jeszcze wejście, dobra. No, mama, ale przydałoby się ukryć. Tu jest... Ła, zostaw mnie! A ja ci teraz zamknę drzwi przed ryjem i co? I co teraz? I nie otworzysz ich. O, <laughs> ale debil, nie? Jaki kretyn, on nie umie za klamkę złapać. Rozumiem, że potwory z amnezji nie potrafiły złapać za klamkę, bo zamiast rąk miały jakieś dziwne coś, ale on? Dobra, w końcu jasno. Nie. Tak, jasno. Dobra, uciekam. Z powrotem. Zaraz dolecimy do początku, ja wyłączam tą grę. Już. Potem sobie zagram sam, zobaczymy, może moje odczucia będą do niej lepsze. Dobra, e, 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 e. No nie, kurwa ślepy zaułek. Zostaw mnie. No, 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 gdzie tu iść? No przecież stąd przyszedłem, ej. Chodź, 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 już wiem chyba gdzie. Dawaj, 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 jump! Dobra, tu było takie przejście. Nie ma go! Zniknęło! Dobra, a jest, tu. Tu, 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 o właśnie to. Dokładnie to. Okej, zajebiście. Uciekam ci. A ty mi nic nie zrobisz? Dobra, wróciłem! Jestem z powrotem, zrestartowałem generator, mogę wracać tam. Jak na razie ja sobie zacznę tą grę oczywiście od nowa, jak będę grał sam, bo chcę poznać fabułę i... No już będę wiedział na początku, co tu będzie, no ale co z tego. Okej, no to tyle, tak, tak wyglądały moje pierwsze wrażenia z tej gry. Mam nadzieję, że przynajmniej pół godziny nagrałem. Mam taką wielką nadzieję. Dobra, to tyle, więc cześć i do następnego let's playa.